Cześć, z tej strony Filip Kowarski. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak się przełamać, rzucić etat i zacząć inwestowanie w nieruchomości. A tak naprawdę, czy warto podjąć takie drastyczne kroki i czy to jest dobre podejście? Przede wszystkim prowadziłem tę rozmowę już wielokrotnie z różnymi osobami, które myślały o tym, żeby odejść z etatu. I mam dla nich, czy tak naprawdę dla Ciebie, całą serię pytań, przez które warto przejść, żeby sprawdzić, czy to jest dla Ciebie. Przede wszystkim, czy zamieniasz etat na bycie pośrednikiem? Ale przecież chciałem inwestować w nieruchomości, nie chciałem być pośrednikiem. Dlaczego mówisz o byciu pośrednikiem? Ponieważ uważam, że bycie pośrednikiem jest idealnym wstępem dla osób, które chciałyby zacząć pracować z klientami, chciałyby zacząć pracować w nieruchomościach, które są już zmęczone własnym etatem, a jednocześnie nie chcą podjąć tak drastycznego kroku jak rzucenie etatu i rozpoczęcie przygody w inwestowaniu w nieruchomości. Dlaczego warto być pośrednikiem? Ponieważ większość pośredników, która osiąga sukcesy, z którymi współpracuje, oni także są inwestorami. Robią flipy, robią gotowce, kupują mieszkania dla siebie na wynajem. Dlaczego? Ponieważ są najbliżej klienta, czy to sprzedającego, czy to kupującego. Wiedzą, co się sprzedaje, w jakich lokalizacjach i są w stanie często dotrzeć do okazji szybciej niż standardowi inwestorzy. Także pośrednicy, którzy w ten sposób inwestują, naprawdę osiągają wysokie stopy zwrotu i jest to ścieżka, którą warto rozważyć, jeżeli w tym momencie wiesz, że Twój etat nie spełnia Twoich oczekiwań, a bycie pośrednikiem i kontakt z klientem jest czymś, co może Cię zainteresować. Jeżeli jednak nie chcesz być pośrednikiem i chcesz przejść i zacząć inwestować w nieruchomości, to warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy masz odłożone pieniądze jako poduszkę bezpieczeństwa, czy utrzymujesz w tym momencie kogoś. No bo nic nie boli tak, jak odłożone powiedzmy 100 tysięcy złotych, rzucamy etat, przestajemy pracować, zaczynamy szukać okazji na rynku nieruchomości, uczymy się tego rynku, a pieniądze nie płyną. Często, żeby zrobić pierwszą transakcję, potrzebujemy 2, 3, 4 miesięcy, żeby nauczyć się rynku, lokalizacji, zrozumieć, co jest okazją, kupić i sprzedać tą okazję. Więc przez te 2 do 4 miesięcy nie będziesz zarabiał. To oznacza, że wszystkie Twoje oszczędności zaczną topnieć. Z każdym miesiącem, z każdym dniem będziesz widział, jak ubywa Twoich pieniędzy, które miały być Twoją poduszką bezpieczeństwa. Więc czy na pewno podejście takie, że rzucamy etat i od następnego dnia zaczynamy inwestować w nieruchomości, jest odpowiednim podejściem? Bo wyobraźmy sobie sytuację, że faktycznie składasz wypowiedzenie, czekasz, aż się skończy Twój etat i zaczynasz działać na rynku nieruchomości. Masz nagle 8 godzin do poświęcenia na to, żeby szukać okazji. Czy jesteś w stanie coś ciekawego znaleźć? Na pewno. Ale pamiętaj o tym, że ta krzywa nauki tak naprawdę wszystkiego jest taka, że na początku masz wrażenie, że nie ma żadnego progresu, że nic się nie posuwasz do przodu. Oglądasz mieszkania, rozmawiasz z właścicielami, rozmawiasz ze sprzedającymi, zaczynasz to wszystko rozumieć, ale jednak zabiera to czas. Więc 2 do 4 miesięcy może zająć Ci, żeby się nauczyć tego rynku. Dlatego ja uważam, że podejście nie rzucam etatu, Zaczynam sobie spokojnie badać rynek. Poświęcam na to 30-60 minut dziennie. Każdego dnia wdrażam się coraz bardziej. Jeżdżę obejrzeć jedno mieszkanie, czytam rozdział książki, oglądam jeden filmik na YouTubie. Takie podejście, że przeznaczamy 2 do 4 miesięcy nie rzucając etatu, ucząc się tego rynku, pozwoli Ci sprawdzić, czy ten rynek w ogóle jest dla Ciebie. Czy Cię to interesuje? Jeżeli zastanawiasz się, czy poświęcenie jednej godziny dziennie, aby nauczyć się inwestować w nieruchomości, to jest odpowiednie podejście, to chcę przytoczyć historię, jeden z moich ulubionych filmów ostatnio na Netflixie, być może jest jeszcze dostępny, to Ronnie Coleman Król. Jest to historia Ronniego Colemana, który został ośmiokrotnym Mr. Olympia, czyli mistrzem świata w kulturystyce. I opowiadał w tym filmie, że dwa czy pierwsze trzy tytuły zdobył właśnie pracując jako policjant. 8 godzin dziennie pracował na etacie i poświęcał tylko godzinę dziennie na siłownię. I przez to, że był tak sumienny i nie było dla niego wymówek, tylko robił to każdego dnia, osiągnął 3 tytuły Mr. Olympia, zanim poświęcił się temu w całości. I tutaj przypomina mi się też mój początek. Jak ja zaczynałem inwestować w nieruchomości, to ani mi się śniło rzucać moją dotychczasową pracę, czyli własną firmę. Pomyślałem sobie, że poświęcę godzinę dziennie po pracy, czyli ten czas, który z reguły poświęcałem na książkę, na telewizję, na coś zupełnie innego, poświęcę go na nieruchomości. Przyjąłem, że chcę tyle czasu na to poświęcić i nauczyć się rynku i w ogóle zrozumieć, czy inwestowanie w nieruchomości jest dla mnie. Bardzo często jest tak, że ktoś zaczyna i po miesiącu, po 2 miesiącach stwierdza, że inwestowanie w nieruchomości nie jest dla niego i to jest tak naprawdę też dobry wynik. No wyobraź sobie, że rzuciłeś etat, zaczynasz zajmować się nieruchomościami, żeby po miesiącu stwierdzić, że generalnie to jest nic dla Ciebie. Nie interesuje Cię to, nie chcesz tego robić i podjąłeś złą decyzję. Więc żeby się uchronić przed tą złą decyzją, zanim rzucisz etat, zanim poświęcisz 8 godzin na inwestowanie w nieruchomości, poświęć 30 minut, poświęć 60 minut. Co możesz robić? Codziennie rozdział książki, jeden filmik na YouTubie i jedno obejrzane mieszkanie na żywo. Każdy inwestor, który odnosi sukcesy, powtarza w kółko, że to, co najbardziej go uczyło, było wyjście z domu i oglądanie mieszkań na żywo. I mówimy teraz nie tylko o ruderach, które tak naprawdę oglądasz i nie wiesz, co z nimi zrobić. Możesz oglądać mieszkania na wynajem, możesz oglądać mieszkania po remoncie, możesz oglądać mieszkania typu flip, możesz oglądać gotowce inwestycyjne. Wszystko, co jest na rynku, nauczy Cię, jak powinny wyglądać dobrze zrobione mieszkania, jak wyglądają kiepsko zrobione mieszkania. To, że jesteś tam i tego doświadczasz, nauczy Cię tego najszybciej. Poświęcając 2 do 3, 4 miesięcy, nauczysz się tego rynku dużo lepiej, niż jakbyś poświęcił na niego 8 godzin dziennie i zrezygnował po miesiącu. Jeżeli w tym momencie chcesz rozpocząć inwestowanie w nieruchomości, to jest coś, co może Ci się spodobać. Napisałem książkę, która opisuje moją drogę od zera do wolności finansowej.
Ja nigdy nie chciałem mieć najwięcej nieruchomości, nie chciałem robić najwięcej flipów, ja po prostu chciałem jak najszybciej osiągnąć wolność finansową, czyli coś, co tak naprawdę większość z nas chce. Ta książka w prosty sposób, krok po kroku pokazuje Ci, co powinieneś zrobić, żeby jak najszybciej osiągnąć wolność finansową, jak wybierać mieszkania, jak negocjować, jak organizować remont, jak ustalać ceny, jak zrozumieć, jakie ceny rządzą na rynku i co powinieneś kupić, żeby dobrze na tym zarobić, a finalnie jak ustalić cele, które po prostu zrealizujesz. Dlatego jeżeli interesuje Cię moja książka, sprawdź link poniżej, jak możesz ją nabyć. Jeżeli podobał Ci się ten materiał wideo, to standardowo daj lajka, zasubskrybuj i koniecznie podziel się w komentarzu, co byś zrobił w sytuacji, że chcesz rzucić etat i nie wiesz, czy zacząć inwestować w nieruchomości. Cześć!